Diagnostyką zajmują się reumatolodzy w poradniach reumatologicznych lub w oddziałach reumatologicznych, a my tutaj w Klinice Uzdrowiskowej prowadzimy szeroko pojętą rehabilitację i wykorzystujemy nasze surowce naturalne. Bardzo ważnym leczeniem jest kinezyterapia i przygotowanie do tej kinezyterapii, czyli do ćwiczeń tych pacjentów, dlatego że ból stawów powoduje, że pacjentom trudno się ruszać. I my naszymi zabiegami przygotowujemy do tego ruchu, zwalczając ból i stan zapalny. Oczywiście w zależności w jakim etapie choroby pacjent do nas trafia, czy ten stan zapalny jest bardzo nasilony, czy jest pacjent w okresie remisji, stosujemy różne zabiegi. W okresach ostrych stosujemy przede wszystkim leczenie zimnem. I tutaj mamy kriokomorę, to jest krioterapia ogólnoustrojowa, która bardzo pomaga zwalczyć stan zapalny. Działa też przeciwbólowo i pozwala pacjentowi ćwiczyć bez bólu. Krioterapia ogólnoustrojowa działa na układ immunologiczny, pomagając mu zwalczyć chorobę. Powoduje wyrzut też hormonów, endorfin, więc pacjent jest jakby odnowiony biologicznie i ma większą chęć do gimnastyki, ma podwyższony nastrój i tym samym jakby większą wolę walki z tą chorobą. Kriokomorę ogólnoustrojową stosujemy u pacjentów, którzy nie mają innych schorzeń ogólnych i tak do 65 roku życia. U pacjentów, którzy mają przeciwwskazania do wejścia do tak niskiej temperatury, bo jest to temperatura dochodząca do minus 120 stopni, stosujemy krioterapię miejscową, nadmuchując zimnym powietrzem zajęte stawy. I po tym zabiegu pacjent idzie na ćwiczenia.